Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Isaaca. To jest siódmy odcinek? Szósty? Nie jestem pewien. Chyba że szczerze, jak nagrywam ten odcinek, to jeszcze nikt nie odpowiedział na mój poprzedni temat, znaczy temat, który poruszyłem w poprzednim odcinku. Dlatego, że tak to ujmę, nakłaniam was do obejrzenia go i wypowiedzenia swojego zdania. Bo dalej jestem ciekaw i z chęcią bym posłuchał. Więc tak, ostatnio graliśmy Azazelem. Mamy jeszcze do zagrania Cainem i Isaaciem właściwie, bo Isaaciem nic nie przeszliśmy, bo graliśmy tylko nim na początku. Jeszcze mam do odblokowania Magdalenę. Plus 7 i by not picking up heals for 2 levels. Do wykonania. Ale zagrajmy sobie Cainem chyba. Tak, to mi się wydaje, że będzie dobry pomysł. Następnym razem może zagramy Isaaciem. Co ma Cain? Cain ma jedno oko, co jednak działa czasem. Przy niektórych przypadkach, w niektórych itemach. Plus ma Lucky Foot, czyli szczęśliwą stopę, która dokładnie... Wiem, że to zwiększa nam szczęście, tam wiadomo, ale nie jestem pewien, czy ona nie ma jakichś specjalnych efektów co do jakichś rzeczy. Wiem, że kiedy w podstawowym Isaacu ona wiele dawała, ale czy w tym? Nie jestem pewien. Głupie muchy. Zresztą to one tak dziwnie szarżują, że tak łatwo je odepchnąć. Dobra, walić to gówno. <clears throat> Właściwie nawet pasuje porównanie do gówna. Szczerze mam nadzieję, że tym razem nie będzie na piętrze monstra, bo tak jak zawsze właśnie widzimy, on jest zawsze po prostu na pierwszym piętrze. Jak się uda, to dopiero na drugim. Kolejne serduszko. Jestem ciekaw, kiedy przegramy pierwsze podejście jakieś, bo jak dotąd rozegraliśmy 6 rozgrywek i ani jednej nie przegraliśmy. Co jest i dobre, i złe, bo ponieważ cały czas wygrywanie jest nudne, a przegrać też by się jakoś przydało. Żeby dostać się do Minecrafta, musiałbym latać. No nie powiem, że to jest niewykonalne, ale jest ciężkie do wykonania.
Kurwa. Głupi kamień. Dobra, idźmy najpierw tutaj. O, idealnie. Dobrze, że Cain ma jakiś tam damage, bo niektóre postacie moim zdaniem po prostu mają tak małe obrażenia na początek. O. Skamieniała kupa. Zwiększoną szansę na wydropienie czegoś z gówna. To chyba daje tak. To daje nas slowa, że w zależności od szczęścia co jakiś czas nasze łzy będą spowalniać przeciwników. Nie jest to najlepsze ani najgorsze, że czasem się przydaje. Oluju, gdzie on to wystrzelił. <clears throat> A! I dzisiaj też zmieniłem swoją nazwę z Horny Maxosa na Maxsos 34. I zmieniłem to, ponieważ przynajmniej ja mam to konto połączone z Googlem i wiadomo, i trzeba mieć dwa człony, że tak powiem, imię i nazwisko. I mam dwa pytania tak jakby. Pierwsze, czy ktoś wie, czy można jednak ustawić jedno jakoś, czy musiałbym, nie wiem, nowe konto tworzyć bez Google'a, połączenia się jakoś, bo szczerze nie znam się na tym. Znaczy, nawet się w to nie zagłębiałem dokładnie, to ostatnio myślałem. A drugie, jeśli nie, to czy macie pomysł na ten drugi człon, bo Maxosa chciałbym zostawić, ale czy macie pomysł na jakąś nazwę dodatkową do tego, że jakiś podtytuł, bo Horny Maxos ja bym sobie zostawił, tylko z tego co mi wiadomo, on będzie wpływał na ilość wyświetleń, ponieważ nie wszystkim będzie się to wyświetlało przy napisaniu. To jest jakby... YouTube to... Jakby to powiedzieć... To jest złe słowo dla YouTube'a chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje. I będzie mi to trochę urywało zasięg, a tego bym nie chciał. No, range up ujdzie. Dobra, idziemy dalej. Już Ewy nie odblokujemy, bo podnieśliśmy serduszka. Ale no cóż, szczerze żaden problem, mi to jakoś nie przeszkadza. Dobra, o, blisko jest treasure room, to spoko. Wytupię. Ten slow jest nawet przydatny, wam powiem. Bo, znaczy gdyby on slowował samych przeciwników, ich tylko ruch, to najlepszy może by nie był. A to Jezu, to jest takie gówno. Kiedy przeciwnik nas walnie, pierdzimy. Po prostu bez sens. Gdyby ten slow działał tylko na ich prędkość... O właśnie. Na ich prędkość ruchu, to byłby trochę słaby, ale on chyba też działa na pociski. Szczerze nawet nie jestem pewien. Teraz się zastanawiam, czy to na pewno działa na pociski, bo teraz nawet nie miałem... Nie skupiłem się nad tym.
A tak wracając do tematu, to nie było tego. Monstra jako pierwszego bossa. Że... O! O! Ciekawie. Co tutaj jest? Ho, ho, ho! Co za skarby czekają na Daniela? Pay to win, takie se. Szczerze, to same gówna. Ale ciebie, diabełku, mogę naładować. O! Szybko dałeś. Dalej nie wiem, co ta kartka robi, a szczerze nie chcę mi się jakoś sprawdzać. Może kiedy indziej. Na razie zostawię sobie tam, to jeszcze się zastanowię, czy jakiś deal zrobić. Bo zobaczmy, co tutaj jest w ogóle. Szybsze ładowanie przedmiotu. Czy chcę wydawać pieniądze, kiedy nie wiadomo, czy w ogóle będę miał jakiś przedmiot do użycia? Nie jestem pewien. Jeszcze się nad tym zastanowię. Wszystko zobaczymy po bossie. Dawno właściwie Cainem nie grałem, bo to jest taka... Każda postać jest jakaś, jakiś ma tam swoje plusy, ale właśnie Cain i Magdalena, które jeszcze wam nie pokazywałem, musimy najpierw ją odblokować, są właśnie takimi postaciami, które nie mają za bardzo nic. A Isaac też niby nic nie ma, nie? Tylko później mu się odblokowuje item, kiedyś tam się wykona odpowiednie polecenie, że tak powiem. Error Room. No kurwa, dobrze i źle. Bo item zajebisty. Tylko kurwa ominę bossa. Kurwa. Ty śmieciu. Jeszcze lepiej. Nie, słabo moim zdaniem. Kurwa. Bossa ominę. No ale... No penis w dup. Ach. Error Room nie powinien pozwalać. No znaczy, powinien dać dwie opcje. I powrotu, i tego. No nie. Zejść od razu na dół. Słabe to trochę, kurwa. No i ominąłem bossa, tamte pomieszczenie. Znaczy nie wybrałem żadnego z tego. Może Devil Room bym miał. Nie jestem zadowolony z tego. Wafer to jest mega item, ale czy aż tak opłacalny za możliwość paru itemów, nie wiadomo jaki. Trochę chujizna. Ale co zrobisz? Ale kurwa. Kurwa mać. Nie zauważyłem tego, że tam dalej nie ma terenu. Dobra. Jakoś jak uzbieramy dużo kluczy, to może tamtego żebraka trochę pakuję. Kurwa, nienawidzę tego pomieszczenia.
Kurw! Dobra, szczerze dobrze, że to serduszko mi padło. Nienawidzę po prostu tego gówna. O, troll bomby. Nie no, siaman. Zajebiście. Speed down, super. Lemon Party. 2 na 10. No jak na razie szczerze to podejście no dobre nie jest. Ani jednego damage upa nie dostaliśmy. Tylko range up. I takie same pasywne itemy, takie nie najlepsze. Tylko tak na razie tylko ten The Offer jest dobry, tylko on jeszcze nam się nie przydaje. Bo znaczy przydaje nam się rzadko, o. Bo co nam z tego, że będą nam zadawać po połowie serduszka, jak na początku prawie wszystko tyle zadaje. Kurwa. Śmieciu. Dobra. Ale no za 3T no zaryzykuję i chuj do dupy. No tak wracając to faktycznie pociski też to jednak spowalnia. Range up, super. Jakiś damage up, tears up, cokolwiek, bo już powoli to obrażenia, no zobaczcie, ile się z nim pierdziela. Jej, chociaż jeden rozwalony. O. Kurwa, było blisko. Nie, trochę, trochę słabo. Szczerze powiedziawszy. Takie 2 na 10 jak na razie to podejście. Możliwe, że to będzie właśnie to przegrane podejście, o którym na początku wspominałem. Paralyze, super. Lepiej teraz niż później w środku walki. To dobrze, że tego... O kurwa, o kurwa, o kurwa. Dobrze, że wtedy tego nie użyłem, bo myślałem, czy tego nie użyć. Wiecie co? Poczekajcie chwilę, nie będę cięcia robił, bo tylko będę okno zasłaniał, bo trochę jest mi za jasno i połowy tak naprawdę rzeczy nie widzę. Jestem ciekaw, czy dobrze było słychać cokolwiek, co teraz powiedziałem. Pewnie tylko trochę. Dobra, szczerze zaryzykujmy. No, serduszko i kluczyk, spoko. Paralyze trochę słabo. Dobra, przynajmniej mamy zasięg i nie muszę podchodzić do tego gówna. Jakieś pozytywy, nie? A i mam pytanie co do South Parka. Czy ktokolwiek chce tą serię? Bo szczerze nie jestem pewien, czy wrzuciłem dwa filmiki, czy tylko jeden. Bo mam na pewno dwa nagrane. Znaczy mam jeszcze jeden nagrany właściwie. I nie wiem, czy ja go już wrzucałem, czy nie. I to jeszcze sprawdzę później, bo teraz nie będę w środku nagrywania tego sprawdzał. I czy w ogóle chcecie tą serię, bo nie wiem, jakoś odzewu nie widzę. Kurwa mać, no.
Fear Shot. To samo co tak naprawdę ten slow, ale no słabo jest na razie, wam powiem. O, there is option. To może nam uratować. To sprawia, że po bossie mamy dwa itemy do wyboru. Znaczy, no dwa itemy do wyboru, ale możemy wziąć tylko jeden oczywiście. Podładujmy maszynę. Chyba następny upgrade jest przy stówie. No, no pewnie tak. Dlatego niedługo będzie. Tak ulepszony. O, widzicie? Przynajmniej na niego jakoś to działało. No ale naprawdę obrażeń w ogóle. O kurwa, w ogóle obrażeń nie mamy. Chociaż jakoś go bije, no nie ma masakry. Gdyby Cain sam z siebie nie miał takich dość dobrych obrażeń, to by była porażka. Slow. Nie przepadam za tym typem. O kurwa. W ogóle prawie go nie widać. O kurwa, ale zjebałem. To było tak proste do uniknięcia. Nie lubię go. Znaczy jest jeszcze jego gorsza wersja, że nie ma co przesadzać, ale jednak ten i tak jest masakryczny. To jest też dobre, że jeśli spowolni się kogoś, kto właśnie strzela pociskami, to nie dość, że one wolniej lecą, to one lecą na o wiele krótszy dystans. To jest bardzo ciekawe. No nie wariuj, cfelu. Kurwa, było blisko. Chuj, najwyżej wszystkiego nie wezmę. Kurwa, znowu jakiś bielny item. I naprawdę, tak se jest, znaczy no wezmę tego itema. To jest chyba damage up, kurwa, shot speed up tylko. Też mogłem tamto wziąć chyba. Dobra, mam bombę jedną. Spróbujmy, może tutaj jest secret. Jest. O, zajebiście. Darmowe serduszko. Dobra, przynajmniej nadrobiłem jakoś tam ten błąd. Tutaj to niebieskie serce, aha, na samym środku. Naprawdę latanie by się przydało. Na poprzednich już widzieliśmy. Na poprzednich piętrach już to widzieliśmy. To jest bardzo pomocne, a teraz też by się przydało trochę, tak? Spróbuję go naładować. Dwa kluczyki, może trzy sobie zostawię. Dalej, kurwa, dawaj coś. Dawaj coś, Cfelu. Super, super. Dobra, zdychaj. O. No trochę szkoda, ale... Jeszcze szkoda, no.
Nie najgorzej, no coś tam dostaliśmy od niego. Przynajmniej. Chociaż 7 kluczy za 2 bomby i 3 monety. No bo tego serduszka, tego Eternal Heart? Chyba tak on się nazywa. Eternal Hearta nie liczę, ponieważ no już mieliśmy jednego i tak bym zdobył to serduszko. Dobra, ale jak ja kurwa wygląda w ogóle? Papier toaletowy przyklejony do ręki, jakaś maska, jedno oko, wielki guz. Czy ja to guzem mogę nazwać? Bój się, gnojarzu. Długo ten film trwa. Muszę przyznać. Dobra. Szczerze, jeśli na tym piętrze nic nie zdobędziemy, to będzie dupa. Znaczy, chodzi mi o damage. Bo mamy dość dobre podejście, ale nie ma takiego rozpierdolu, jak było w ostatnich odcinkach. Niby mamy tą szczęśliwą łapkę, ale jakoś tego nie... Szczęśliwą łapkę, szczęśliwą nogę, ale jakoś tego nie widać. Dalej. Kurwa, nienawidzę tych śmieciochów. No, ten slow. Ten slow jakoś działa szczerze. Ten fear też jest dobry, ale ten slow jest lepszy. Gdybym miał, nie wiem, dostać podwójnie większą szansę na Feara, na slowa zamiast tego Feara, no bym chyba wybrał slowa. Widzicie, teraz to by się przydało. Tak to bym dostał damage, bo wątpię, żebym to uniknął szczerze. Nie oszukujmy się w końcu. 3 monety. Jeszcze dwie. I może zdobędziemy level sklepu. O kurwa. Myślałem też nad wprowadzeniem nowych serii. Znaczy, o, ujmę to tak, jeśli South Park się nie przyjmie, jeśli stwierdzicie w komentarzach, że se to darujemy, to... Kurwa, zjebałem. To pomyślę nad inną serią, o, i zrobię jakiś odcinek, właśnie, żeby się spytać, znaczy dam wam to, co mogę nagrać, o, przykłady tego, co mogę nagrać, a wy powiecie, czy chcecie to, czy coś innego, czy żadne z tych nie odpowiada wam. Dlatego macie do wyboru South Park albo coś, co wam później powiem, że jak chcecie. Bo South Park już wielu youtuberów nagrywało, że może po prostu nikt tego nie chce, bo już to widziało parę razy.
Że to decyzja zależy od was, bo nie będę nic na siłę ciągnął. Tak samo w ogóle możecie napisać, czy chcecie dalej tego Isaaca, czy nie, bo ten kanał jest tak naprawdę dla widzów przecież, a nie dla mnie. Chociaż oczywiście ja też muszę się dobrze bawić i nie myślcie, no ty śmieciochu, jak nienawidzę tych szkieletów. I tak dziwnie się poruszają i strzelają tak za tobą. Tak na ukos, nie tak jak wszyscy, tylko oni tak na ukos zazwyczaj strzelają. No nie no, muszę mieć ten treasure room. O kurwa! Co za chory pojeb by wymyślił to pomieszczenie. Mam dziwne hobby, nie zrozumiesz, opowiedz mi o nim. Ty chory pojebie. No masakra. <laughs> Nienawidzę pająków. Znaczy i tak to na razie jak się dobrze odbiło, chociaż coś czuję, że i tak o właśnie, taki skurwiel do mnie podejdzie i mnie walnie. A ja po prostu chyba zrobię przerwę i se zwalę za to, że nie straciłem żadnego HP. O! I to jest jakiś temporary badass. <laughs> I to jest jakiś przedmiot, który może nam uratować nawet to podejście. Zaraz wam zademonstruję. Czego to mniej więcej na tym. Dobra, no na niego to chujizna jest akurat. No ale cóż. Mogło być gorzej. O kurwa. O, chyba ten odcinek szybko się skończy. Ile jest? 19 minut. Jak myślicie? Do 25? <laughs> Napiszcie teraz w komentarzu. Tak wiecie, z serduszką na sercu. Ile obstawialiście? Bo szczerze, coś czuję, że to będzie to podejście. To podejście, które zjebie. To jest tak nudny boss. On jest tak wytrzymały. Cały czas to samo, co najwyżej coś zrespi, a no właśnie. To i tak się rzadko zdarza. Nie no, masakrycznie mały damage mamy. Mam nadzieję teraz na Devil Run. Kurwa. No dobra, no. Biorę to. Przynajmniej szybciej będę strzelał. Może coś to da. Ale naprawdę masakra. Wali ten sklep, na następnym dopłacę to. Są jakieś nie. <laughs> Dobra, pierdzielę ten pokój. No przynajmniej naprawdę szybciej strzelamy. To jest jakiś plus. Może to nam coś uratuje. O kurwa, ale bym się prawie wjebał na tą muchę. W ogóle jej nie zauważyłem. O nie.
Powstrzymam się od komentarza. Tego też nie skomentuję. Naprawdę. Żal dupę ściska. Dobra. No, nie powiem, to jest dobry płodzian. Właściwie to duch, ale bez przesady. To dalej nie ratuje mi jakoś podejścia. Gdybym miał jeszcze ten Nie wiem, kurwa, co mnie powstrzymuje przed kliknięciem Alt F4. Naprawdę. Nie, po prostu porażka. Nie, dobra, to... Nie, na początku to było takie zwalanie, że no, żaden damage mi nie podchodzi, takie trochę bielne te itemy. Ale teraz to po prostu tryb warzywo chyba się odpala. Jestem ciekaw w ogóle, bo poprzednim razem dostaliśmy tego achievementa, że wszystko staje się cięższe. Jestem ciekaw o ile. Tak wejdę na te kolce. Nie wiem, który dobra, wali tą bombę. Ale później wejdę. Jak chuj. Dobra, no idźmy na tego bossa, co to jest? Depsy jedynka. No póki jeszcze nie straciliśmy. A nie, już straciliśmy jedno czego. To to kurwa miał być! No płodzianie, kurwa, atakuj ich. Jesteś gównem, nie? Super. No. I tak oto kończy się nasza przygoda. Kurwa. Jebany monstro. Kurwa, jak mi obrażeń brakuje. Czemu ty, kurwa, tam znowu skoczyłeś, a nie na mnie? Ty cwelu jebany. Dobra, przynajmniej widzicie, jak to jest, gdy się przegra. Drogi pamiętniczku, dzisiaj zginąłem. Zostałem zginiony przez to coś w jakimś ciemnym miejscu.
Zostawiam wszystko mojemu kotu Gapiemu. Żegnaj, okrutny świecie. Ksokso, Cain. Ja też dziękuję i żegnam okrutny świecie. Idę po prostu się pociąć za to ważywienie. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, komentarz, może nawet udostępnicie. I pamiętajcie, wypowiedzcie się na temat tematu, który poruszyłem w poprzednim odcinku. Możecie to wyrazić ten swój pogląd albo tutaj, albo pod tamtym właśnie odcinkiem. <sighs> Ja dziękuję. Goodbye, Cruel World.